Dzień dobry Państwu. Dziś ja i doktor zajmiemy się małymi filtrami do akwariów o maksymalnej pojemności 30 litrów. Przetrzepiemy dokładnie i przyjrzymy się 6 modelom. Prawda? Doktor dziś dużo sierści gubi. Pewnie będzie na każdym ujęciu. Nie? No. No i musiałem się przebrać po przytuleniu kota. Byłem cały w sierści. Wybór filtra do tak małego akwarium wcale nie jest taki prosty, jak na początku mogłoby nam się wydawać. Bo czym się kierować? Gabarytami? Im większy filtr, tym większa pojemność filtracyjna, większe złoże, ta gąbka jest większa, więc lepiej będzie filtrował, rzadziej się będzie brudził, więc rzadziej trzeba będzie go wyciągać i czyścić. A może mały filtr z mniejszą gąbką, ale za to mało widoczny w akwarium. Za to szybciej się brudzi, często do niego trzeba zaglądać. A może filtr kaskadowy, który będzie wisiał za akwarium, będzie praktycznie niewidzialny, ale media filtracyjne, ich wielkość jest na całkiem przyzwoitym poziomie. Co tu wybrać? No jest dylemat, co? Mamy tu dziś 6 filtrów. Kilku producentów. Nasz rodzimy Aquael, Eheim, Marina, czyli Hagen, producent znanego Wam Fluvala i Happet. Happet nie jest producentem, ale importerem chińskich filtrów. Jest to najliczniejsza grupa dzisiaj, bo aż 3 modele filtrów. Przyjrzymy im się dokładnie. Pierwszy na warsztat idzie Eheim, nie wiem, olać to. Jak widzicie, filtr jest średnich gabarytów. Z doświadczenia powiem Wam, że te przystawki bardzo szybko robią się twarde, plastikowe i się odklejają. Straszna lipa. Dość szybko to się dzieje. No a one trochę kosztują. Też warto o tym pomyśleć. Jak się dobrać do mediów filtracyjnych? Ściągnąć tą kopułkę należy, wyciągnąć gąbeczkę. Gąbeczka jest takich rozmiarów. Średnie gabaryty do większych w naszym zestawieniu dzisiaj. Tak wygląda rozebranie do czyszczenia wirnika. Prosto, prawda? Pomyślane. Cyk. Cyk. Tu jest dysza, którą się kieruje kierunek wypływu z tego filtra i tutaj z tyłu tym wichajsterkiem moc. Filtr pobiera tylko 3,5 W, a jego moc maksymalna, czyli przepływ tej pompy jak gdyby, to tylko 180 litrów na godzinę, co jest wystarczające do akwariów maksymalnie 30-litrowych. Następnym produktem jest Orca. Jest to wyrób chiński, dystrybutorem jest Happet. Dystrybuuje go pod swoją własną marką, czyli Happet. Jak widzicie, filtr nie ma możliwości regulacji wypływu. W komplecie jest taka dysza, którą można kierować kierunek wylotu i taki system natleniania. Może komuś się przydaje, ale w nocy przy tym nie pośpisz. W opcji jest jeszcze deszczownica. To się wszystko tutaj rozbiera.
Patrzymy. I można założyć deszczownicę. Tak to wygląda. Fajna sprawa. Lepiej mieć niż nie mieć. Przystawki również są niewielkie, trochę bardziej plastyczne, mięciutkie. Dłużej wytrzymają niż te Eheima. Zobaczmy, jak wygląda środek, czyli media filtracyjne. Mamy tutaj mały kadrycz, w środku jest węgiel aktywowany. No niewiele, kilka ziarenek, no ale jest sporo miejsca, można sobie tam dosypać z czegoś innego. Jest rozbieralny? A nie jest. No, dla chcącego nic trudnego. I gąbka trochę mniejsza niż ta w poprzednim filtrze, z otworem. Wszystko szybko, ładnie się składa. Obsługa bezproblemowa raczej. Jakość wykonania całkiem fajna. Moc 3,5 W. Moc pompy maksymalnie 250 litrów na godzinę, jak wspomniałem, bo z możliwości regulacji. Kolejnym filtrem jest też chiński wyrób pod sztandarami Happeta. Jest to Delfin 350. 350 to jest cyfra, która mówi nam o wydajności pompy. Jest to 350 litrów na godzinę. Jest to najmocniejszy z serii. Są jeszcze słabsze modele, wyglądają tak samo, różnią się tylko wydajnością pompy. Są modele 200 i 150 dodatkowo. To jest 350, czyli najmocniejszy. Przystawki jeszcze mniejsze. Jeszcze szybciej szlak je trafi. System natleniania, możliwość regulacji kierunku i możliwość kierowania mocy przepływu. Jakość wykonania, no tak już gorzej tu jest. A jak widzicie, przy zdejmowaniu osłona odpada, ale to nie problem. Cyk, cyk i zrobione. Ale zobaczcie za to, jaka jest duża gąbka w stosunku do tam samego filtra. Stosunek wielkości tej gąbki do urządzenia fenomenalny, co? Filterek daje radę. Czyści całkiem nieźle. Cena śmieszna. Następnym filtrem jest Marina firmy Hagen, czyli producenta znanego Wam Fluvala. Na wyposażeniu ma deszczownicę z możliwością przedłużenia i taką dyszę systemem natleniania, jak ktoś lubi, i możliwość kierowania wylotem. Nie ma możliwości regulowania mocy tego filtra. A jak z obsługą tego filtra?
Proste, proste dojście do wirnika. Dość spory kadricz wypełniony węglem aktywowanym i żwirkiem amonowym. Dużo większy niż to ma miejsce w orce. I gąbka niedużych rozmiarów z otworem, niezbyt gęsta. Jakość obsługi dość prosto się to wszystko robi. Jakość wykonania przyzwoita. Moc tego filtra to 3,2 W, a moc pompy 300 litrów na godzinę. I nasza rodzima konstrukcja Aquael. Filtr Mikro Plus. Jak to jest zbudowane, jak to wygląda, z ilu elementów to się składa. Fantastyczny. Mógłbym go za szkłem w gablocie trzymać. Wygląda niesamowicie, nie? Jak z innej planety. Albo z gry Machinarium, nie wiem czy kojarzycie, bardzo stara gra, ale bomba. Czeska, żeby było śmieszniej. Jak to jest zbudowane? Więc tutaj mamy dyszę z systemem natleniania i z takim haczykiem specjalnym, który tu się zawiesza. Możliwość regulowania przepływu, kierunku tutaj wylotu. Duże przyssawki. Najlepiej trzymają z nich wszystkich. I te nóżki gumowe. Nie wiem, czy on ma stać na dnie, jak nie ma przyssawek. Jaki jest zamysł był u konstruktorów, nie wiem, ale fajnie się gibie, jak galareta. No złożyć to do kupy, by się dostało części, no to powodzenia. Zobaczcie, z ilu elementów to się składa. Widzę, jak pani Kowalska to składa już sobie swojemu synowi. Tak to wygląda, tyle elementów. A jak wygląda dojście do mediów filtracyjnych? Schodzi. No tutaj parę elementów jest. Gąbka jest dziwnie wkładana, zawijana, przez co mniej miejsca zajmuje. Całkiem niezły pomysł. Też dość rzadka, ale dość spora. Ale teraz to złożyć. Wirnik. Dość proste. O, to się jeszcze tak rozkłada. Normalnie puzzle. Teraz to złożyć. Nie wiem, trzeba być inżynierem chyba. No okej. Weszło. Wkładamy tą gąbkę.
Ten plastikowy o-ring, który nie jest uszczelką, bo po co tam uszczelka? Te gumowe nóżki. Ok. Przyssawki. To jakoś takoś szło. Kurde, się można zagubić. Tak szło. Chyba. Aha, tak. I to się wtedy tu wciska, przekrzywia. Zatrzaskuje do góry, ciągnie. Ten element się tu wsuwa. Ok. Teraz to się wkłada, tu się wkłada, to się wkłada tu, to się wkłada tu. Haczyczek. I po chwili jest. Koszmar do obsługi. Ale czyści działa. Jak ktoś lubi wyzwania, proszę bardzo. Dodam jeszcze tylko, że wydajność pompy w tym filtrze to 250 litrów na godzinę. Pobór mocy jest mi nieznany. I ostatnim filtrem w naszym zestawieniu, jest to jedyny filtr kaskadowy w dzisiejszym zestawieniu firmy Happet, czyli filtr, który wieszamy o krawędź. Na krawędzi zbiornika, do środka wchodzi tylko ta rurka i ta wylewka, tędy zaciąga oczywiście, tędy wylewa wodę. Całe urządzenie jest poza akwarium. Fajnie wykonany, przezroczysty, mało widoczny. Sprawdźmy jak z obsługą. Wszystko przykrywa klapka. Dość spora gąbka, jedna z większych dzisiaj tu pokazywanych. Jak z obsługą? Tu jest możliwość regulacji przepływu, dojście do wirnika proste, aczkolwiek pewnie trzeba się posłużyć pensetą, żeby to wszystko do kupy złożyć. Szybko i na temat. I poza akwarium. I do tego tanie. Gąbkę możesz przeciąć na pół i na dole nasypać ceramiki filtracyjnej. Na przykład Siporaxu, tego mini. I masz filtrację biologiczną na wyższym poziomie. Bardzo fajny filtr.
Jego przepływ, wydajność pompy maksymalny to 280 litrów na godzinę, a pobór mocy 3 W.
Ja Wam nie wskażę żadnego wyboru. Nie będę tutaj mówił, że ten model filtra jest super, a inny jest do bani. Mniej więcej są one zbliżone. Sami sobie dobierzcie. Sporo o nich opowiedziałem, więc będzie Wam prościej dokonać jakiegokolwiek rozsądnego wyboru. Dla mnie zaskoczeniem jest jakość wykonania. Posłużę się tutaj przykładem. Mamy tutaj filtr Eheima. No marka topowa, niemiecka, ojeny, to jest super wykonane i tak dalej, i tak dalej. Pierdy, pierdy. Nie wszystko, co niemieckie, jest super wykonane. I nie wszystko, co jest chińskie, jest do bani. I tutaj jest to żywym przykładem filtr Orca, który niczym nie odbiega od Eheima. Ja tu nie widzę przepaści między nimi, ani w jakości materiałów, ani w jakości wykonania. Warto się zastanowić. Stereotypy są mylące. Co do jakości pozostałych filtrów, jest całkiem znośna. Pamiętajcie, że są to rzeczy budżetowe, bardzo tanie. Lekko tutaj odstaje Delfin Happeta, który jest troszeczkę gorzej wykonany i z gorszych materiałów, ale ma za to inne zalety, na przykład wielkość gąbki w porównaniu do swoich gabarytów. Reszta filtrów przyzwoicie wykonana, przyzwoicie spasowana. Tak naprawdę nie ma co się czepiać. To nie są filtry za miliony. Wyposażenie. Tutaj dwa filtry lekko odbiegają od całej reszty. Są lepiej wyposażone. Jest to Marina Hagena i Orca Happeta. Obydwa posiadają deszczownicę. I obydwa posiadają dodatkowe kartridże na inne media filtracyjne niż gąbka. A to daje już spore możliwości. Ja teraz idę nakarmić kota, a wy zastanówcie się, jaki filtr byście wybrali z tej grupy, którą wam pokazałem. A może macie innych faworytów? Napiszcie w komentarzach. Oczywiście nie byłem w stanie wam pokazać wszystkich filtrów dostępnych na rynku do małych akwariów. Co mogłem, pokazałem. Cześć jak czapka.